Dzień dobry Państwu, ja jestem Piotr i zapraszam serdecznie na kolejny odcinek podcastu B F G Racing, gdzie porozmawiamy sobie dzisiaj o tym, czy da się wykonać serwis w domu, a jeżeli tak, to co jest do niego potrzebne oraz jak przestrzegać się przed sprzętami używanymi, które można nabyć na O L X-ie, Allegro czy ogólnie w necie, na grupach. Tematem dzisiejszego odcinka jest przede wszystkim ten oto przyjemniaczek, czyli Fox X dwa nabyty drogą kupna właśnie w necie. Amortyzator został kupiony z klauzurą, że na tej oto rurze, czyli zewnętrznej rurze komorzy, komory olejowej, miała być delikatna rysa. Rysa miała nie szarpać uszczelek. Niestety tutaj włazi paznokć bez problemu, a dampery powietrzne są bardzo czułe na tego typu uszkodzenia, dlatego że muszą po tym przejeżdżać uszczelniacze, które trzymają bardzo wysokie ciśnienie. Niestety ta rysa jest wielkości rowu mariańskiego i nie da się z nią nic zrobić, więc taka rura idzie od razu do wywalenia. To wiedzieliśmy w momencie e, już badania samej aukcji, więc sprzed-, sprzedający i kupujący wiedzieli o tym, że taka rysa występuje. Niestety nie wiedzieliśmy o tym, co dzieje się dalej w tym amortyzatorze. Także zaraz po tym, jak paczka dotarła do kupującego, ten od razu w ten sam dzień dostarczył ją do nas, gdzie oczekiwał damper na zrobienie inspekcji. Przystąpiłem do działania. Okazało się, że w momencie, gdy ściągacie zewnętrzną część komory powietrznej, czyli sytuacja identyczna, jakbyście chcieli tutaj tokenów dorzucić, zauważyłem, że mamy mnóstwo uszkodzeń na wewnętrznej części komory powietrznej. Okazało się, że osoba, która go rozbierała, i tutaj na dziewięćdziesiąt dziewięć procent był to właśnie sprzedający, dlatego że mówi, że sam zmieniał uszczelki, które nie są zmienione swoją drogą. I żeby to rozebrać, potrzebujecie kilku narzędzi. Po pierwsze, imadła, żeby całość przytrzymać. Następnie klucza do głowicy trójpinowego, który nakłada się w ten sposób i bez problemu możecie głowicę odkręcić. Czasem jest tak, że głowica odkręca się razem z wewnętrzną tubą od korpusu, albo sama głowica się odkręci i korpus zostaje. W takim przypadku należy korpus złapać miękkimi szczękami, tak jak ja to robię w tym momencie, i bez problemu możecie odkręcić tak głowicę, jak i e, samą dolną, e, sam dolny uchwyt. Niestety nasz sprzedający nie dysponował tymi narzędziami, przez co tak głowica uszczelniająca, którą widać tutaj, jest zniszczona, dlatego że nie miał trójpinowego klucza, więc kombinował, jak to wszystko odkręcić. Ona jest lekko owalna. Nie posiadał też miękkich szczęk, czyli tego, co mamy tutaj.
Złapał jakimś imadłem albo kluczem do rur, bardziej to jak klucz do rur wygląda i zostało to objechane. Niestety nie tylko zniszczył same gładzie pierścieni, ale też wgniótł komorę powietrzną do środka, więc mamy tutaj piękne wgniecenia na wysokości pierścieni, które dyskwalifikują taką wewnętrzną część komory powietrznej do dalszego użytkowania. No niestety, ale uszczelniacze będą na tym niszczone i sama komora mogłaby w tym miejscu po prostu popękać. I jeżeli by zrobić skan, to pewnie pokazałyby się tutaj pięknie mikropęknięcia. Kolejną rzeczą, którą trzeba mieć, żeby rozebrać taką X dwa w domu samodzielnie, to miękkie szczęki do złapania szaftu. Żeby odkręcić szaft od dolnego mocowania, również potrzebujecie miękkich szczęk. Sprzedający oczywiście ich nie miał i niestety, ale zrobił piękne rysy, mam nadzieję, że będzie to widać, w tym miejscu na szafcie. Szaft jest oczywiście do wywalenia, więc kolejne koszta. Kolejnym elementem, który trzeba odkręcić, żeby rozebrać taki amortyzator, jest oczywiście głowi-, głowica uszczelniająca. Główny element, który wszystko uszczelnia. Oczywiście sprzedający nie miał klucza, który kosztuje grosze. Na szczęście ten nie jest z katalogu Foxa, więc nie kosztuje worka siana. Na szczęście tutaj z Parktoola czy z Shimano można go nabyć. Ja byłem mocno zdziwiony tym, że ten klucz nie chciał tutaj wejść. Trzeba było go nabić, więc wiedziałem, że głowica jest prawdopodobnie zowalizowana. I oczywiście tak samo to wyglądało tutaj jak w przypadku komory powietrznej, czyli sprzedający, nie mając klucza, złapał to jakimś e, narzędziem i na chama odkręcał. Także głowica jest dosłownie owalna i ma zniszczone gładzie, które tutaj bardzo blisko pracują wewnętrznej komory powietrznej, więc taki element idzie do wywalenia. Cały zespół głowicy i szaftu kosztuje fortunę, więc sprzedający nam tutaj zarzucił całkiem, całkiem, całkiem niezłe koszta yy, odbudowy. Dodatkowo, i tutaj jestem mocno zdziwiony, yy, ktoś, kto serwisował to wcześniej, nie użył takiego narzędzia, które po spuszczeniu azotu z komory powietrznej pozwala spokojnie kapę wyciągnąć, tylko kombinował i niestety, ale gładzie zewnętrzne tutaj anoda jest niestety, ale zniszczona. Także jeżeli ktoś niszczy nawet taką kapę, to można było się spodziewać, że dalej jest już tylko gorzej. Także według mnie sprzedający tutaj naprawdę nieźle w bambuko poleciał. W każdym razie e, możliwe, że tutaj o sąd będzie się cała akcja rozbijać, dlatego że sprzedaż tego typu dampera, który nie ma oleju w środku, ma niezmienione uszczelki, ma tak duże zniszczenia za tysiąc czterysta złotych, no to jest przegięcie przysłowiowej pały.
Więc liczę na to, że sprzedający się zreflektuje i po prostu odda część kasy na odbudowę tego amortyzatora, dlatego że niestety stan lekko nie, nie jest adekwatny do tego, co sprzedający opowiadał, tak? Ten stan faktyczny jest zupełnie inny i w ogóle temu nie odpowiada. Więc jeżeli chcecie zrobić serwis X dwa w domu, to przede wszystkim musicie mieć nie dwa, a trzy zestawy, bo w tym miejscu, jeżeli chcecie odkręcić taką rurę, to jeszcze jeden zestaw miękkich szczęk potrzebujecie. Klucz do głowicy, a w nowych wersjach dwa tysiące dwudziestego drugiego jest on już całkiem inny i coś do wyciągnięcia kapy. Oczywiście pomijam fakt tego, że e, pasuje mieć też maszynę próżniową, która idealnie wam amortyzator odpowietrzy i później zestaw azotowy, żeby łatwiej go nabić azotem, więc jest tutaj już drogo, bo taka maszyna kosztuje w okolicach dwudziestu tysięcy złotych. Jeżeli chodzi o serwis w domu, to właśnie przede wszystkim narzędzia, narzędzia, jeszcze raz narzędzia. Musicie mieć narzędzia, bo bez nich, jak widzicie, zostawicie sobie mnóstwo dziwnych akcji w danym amortyzatorze, który kosztuje kilka tysięcy i nad kolejnych kilka tysięcy można sobie narobić niestety, ale kosztów. Jeżeli chodzi o sprzęt kupowany przez neta, bardzo często moi klienci pytają sprzedających o to, czy zgodzą się na wysyłkę bezpośrednią do mnie, żebyśmy taki amortyzator sprawdzili. Wrzucamy go na hamownię, wrzucamy go na spring tester i wtedy widzimy, czy wszystko jest ze sprzętem ok, czy jednak są tam jakieś niuanse, które trzeba byłoby e, skorygować w ramach serwisu. I taki sprzęt dostaje albo zielone światło, albo czerwoną flagę. Prosta sprawa. Jeżeli ktoś, kto sprzedaje sprzęt, nie zgadza się na to, żeby diagnostykę wykonać, na dzień dobry to powinien być potężny red flag i takiego sprzedającego trzeba wrzucić od razu do odstrzału, dlatego że sprzęt nawet używany powinien być w stanie takim, że nie zagraża żadnemu życiu ani zdrowiu żadnego zawodnika. Więc jeżeli ktoś świadomie sprzedaje sprzęt uszkodzony, zwykle się nie zgadza na to, żeby wysłać bezpośrednio do serwisu na wykonanie diagnostyki. Wiele razy mieliśmy tak na przykład z lagami motocyklowymi, że ktoś sprzedaje, mają być proste i sprzedający wysyła je bezpośrednio do nas. Sprawdzamy, czy są proste, jest wszystko ok, dajemy znać klientowi, że jak najbardziej sprzęt jest spoko, a jeżeli coś jest nie halo, to oczywiście odsyłamy. Więc tutaj zawsze absolutnie pytajcie o to sprzedających, czy można wykonać diagnostykę w profesjonalnym serwisie. Nie na własną rękę, tylko w profesjonalnym serwisie, bo wtedy jest to niepodważalna kwestia, że sprzęt jest bezpieczny i wystarczy na przykład zmienić olej czy uszczelki i będziecie śmigać dalej, a nie będziecie się bawić w to, że amortyzator czy amortyzator, jak w przypadku samochodów cztery sztuki, wymagają na przykład włożenia dwudziestu tysięcy w to, żeby one działały. Tymczasem mam nadzieję, że będziecie mieć same dobre zakupy w necie, że nie będzie żadnych przypałów. Życzę Wam właśnie tego, a przede wszystkim też miłego, spokojnego weekendu i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!